Halo? Słucham, kto dzwoni do mnie?
Halo, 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 to jestem ja, to ja, to ja, Smile!
Smile? A co ty ode mnie chcesz? Cześć, co słychać?
No nie pamiętasz? Słuchaj, mamy rocznicę naszego związku.
Yy, no, a no tak, no, no jasne, że pamiętam. Tak to dzisiaj jest. Aha, no, no i co w związku z tym?
Chciałbym cię z tej okazji zaprosić na kolację randkę o godzinie dziewiętnastej zero zero randeczka, będzie fajna kolacja.
Co? Dobra, okej, super, już się nie mogę doczekać, to...
Żebyś tylko przyszła, to pamiętaj.
Dobrze, lecę się szykować, to wtedy pa pa! Ojej, widzowie, dzisiaj mamy rocznicę, ja zapomniałam, nie mam prezentu, nie jestem gotowa. Idę szybko wziąć prysznic, ubrać się jakoś ładnie i o dziewiętnastej się widzimy, ale pamiętajcie też, żeby zostawić łapeczkę w górę. Co to będzie za randka? Ciekawa jestem. No jest punkt dziewiętnasta, o jaki piękny zachód.
Słońce właśnie zachodzi, robi się ciemno, a ja jestem tutaj, cześć, zobacz, jak ja wyglądam.
Wow. Cześć. Ale ładnie wyglądasz, pięknie, naprawdę. A ja?
Ale ty ładnie wyglądasz, wow, ale się ubraliśmy, jest dosłownie super.
Wystroiłam się <laughs> na naszą randeczkę z okazji rocznicy, ale będzie super.
To zapraszam ciebie do restauracji, tutaj się zacznie nasza kolacja, tutaj sobie zjemy wspólnie.
Wow! Co to jest za knajpa? Nigdy mnie tu wcześniej nie było. Sushi? My będziemy jeść sushi?
Możemy zjeść rybeczki sobie i możemy sushi, więc wchodzimy, zapraszam panie z przodem, proszę, proszę.
Wow! Dobrze, już wchodzę, dziękuję bardzo. Ale tu jest czadowe miejsce. Nigdy wcześniej tutaj nie byłam.
Woo!
Jak ładnie.
I, i jest na przywitanie. Witajcie, welcome, please take any set, proszę wybrać sobie.
To jest pani kelnerka, ona nam przydzieli może miejsce. Okej. Będziemy sobie jedli sushi.
Okej, dobrze.
Mega randka, już się nie mogę doczekać.
Jo, będzie super, czekamy na swoje miejsce, na swoją kolej. Tutaj jest jakiś kotecek fajny, tu po lewej mamy jakieś miśki.
E, można nawet takie maszyny, zobacz, możemy zagrać.
Możemy zagrać?
Zagraj dla mnie, weź mi misia wylosuj, ja bym chciała misia.
Ale muszę mieć ilość sushi. No muszę mieć...
O ja. No dobra, to idziemy najpierw się...
Patrz, pałeczki mam, pałeczki dostałem, masz pałeczki?
No ja też mam, widzowie, nigdy wcześniej nie byłam na takiej randce, że się je sushi, a wy jedliście sushi? Dajcie znać w komentarzu, lubicie sushi czy coś innego, bo to będzie nasz pierwszy raz tak naprawdę, nie?
Pałeczkami będzie ciężko jeść.
Jak jemy sushi <laughs> w Robloxie.
No i będzie jeszcze w dodatku ciężko pałeczkami, więc y, idziemy sobie przydzielić się.
No dobra, wchodzimy sobie. Zobacz, tutaj siedzą ludzie, a my musimy też gdzieś usiąść.
Pani mówiła, żebyśmy wybrali sobie stoliczek, więc wybierzmy.
Może tutaj, chodź tutaj, zobacz jakie fajne miejsca.
A to jest zajęte? Ej, ty dziewczyno, wyjazd, wyjazd, patrz, jak ona wsuwa, jak ona je sobie.
Ale weź, możemy usiąść tutaj, zobacz, smile i wtedy będzie jeździło jedzonko. Zobacz, ja już sobie usiadłam, odsunąłeś sobie i normalnie możemy sobie klikać, czy jak to się robi?
Okej, dobra, usiadam sobie, elegancko jestem. Wow, ale super, można sobie zabrać.
Ej, dostałam coś, tartę jajową mam.
Okej, wziąłem.
Ja nie mogę, zobacz na to i pałeczki.
Ile to kosztuje? Ej, to kosztuje sto robuxów. O nie, nie stać mnie na to. Ale to drogie.
Ej, ile to... Co? sto robuxów to mnie nie jest. Ej, dostałam coś, tęczowa rolka jakaś. Ej, patrz, wzięłam sobie i mam jedzonko.
I jakie ty masz żarcie, mogę się poczęstować? Wziąłem.
Patrz, jem, zobacz na to, jem sobie.
Wziąłem sobie, patrzcie.
<laughs> Jem sobie sushi, zobaczcie, biorę sobie na pałeczki i normalnie sobie wcinam.
Jakie dobre. Mm, mm.
Ale ekstra randka, ja się nie spodziewałam, że będzie tak czadowo.
Ale super, ale super, jakie dobre, jakie dobre.
Dobra, ej, tu chyba jakiś deser idzie, jakiś deser. Trzeba coś złapać jeszcze, Smile. Weź coś, O, co?
Uuu, Dobra, to spróbujmy zjeść. O, zapałem, jest, mam, mam jakiś talerzyk.
Co to jest? Mam krewetki też!
Krewetki, krewetki.
Krewetki mam, zobacz!
Patrz, jakie krewetki ja mam, dobra, złapałem, złapałem, patrz, pałeczkami jem, widzisz?
Możemy jeść wspólnie. <laughs> Ja też jem pałeczkami, ale sobie zajadamy, ale mamy randkę.
Mmm, jakie dobre.
Mm, dobra, ten talerzyk jest pusty, można zabrać.
Mmm, o, wziąłem, ej, wziąłem tej dziewczynie, wziąłem sushi.
<laughs> Jo, wziąłeś jej?
<laughs> Tej dziewczynie wziąłem sushi.
Dobra, ja biorę sobie jeszcze jedno sushi. Okej, a tutaj jakiś deser by się przydał. Jest jakiś deser. Ej, co to idzie? To idzie jakiś kurczak, czy co to jest?
O, jakieś naczosy, biorę, biorę, biorę. I nari jakieś, chlebek jakiś dziwny.
Ja też chcę naczosy, daj mi. Dobra, mam. Inari to jest chyba jakiś taki...
A to jest jakaś e, tajkai. Ej, to jest ryba, jakaś tajkai, ryba.
Mmm.
Okej, biorę tobie, Patty, Patty biorę i ci daję tutaj.
Niam, jaka dobra. Pyszna. O, tak rybeczkę ja lubię. Zobaczcie, widzowie, jak my sobie wcinamy. Ej, co to są?
O, co to jest, jakiś deser?
Co to są za pianki? Pianki, weź szybko, szybko. Nie, już przegapiłam. To są desery chyba, czy nie?
Ale to drogie, mnie to kosztowało. Zupa jakaś, zupa, Patty lubi zupę, wziąłem zupę.
Tak, tak, to jest zupa miso.
Zupa miso jakaś.
O, to idealnie. I zobaczcie, tutaj jest...
Zupa miso.
<laughs> Ej, tutaj przyszła jakaś widzka do nas.
Dobra, ile mamy żarcia, zobacz ile tu... Ej, tu jakaś dziewczyna ci podbiera. Ej, ona pisze subuj Patty.
<laughs> Zostaw suba, widzu. Kto jeszcze nie zostawił subika?
Ej, Patty, jakaś koleżanka przyszła w ogóle tutaj.
Tak, zostawcie subika, wbijam trzysta tysięcy, będzie mi miło, jak zostawicie, a my sobie wcinamy. Ej, zobacz, jakie mam ponczusie, podziel się. Znaczy, nie, nie, ja się z tobą podzielę, bo ja cały czas ci biorę. Ale pyszne. I jakie to są w ogóle różne rzeczy, naprawdę.
Jakie dobre, jakie dobre.
Krewetki, rolka ze słownikiem, co? Ja nie mogę. Co to za tłumaczenia?
Mmm, już trzydzieści sześć sushi mi naładowało, w ogóle tu ładuje sushi.
Niam, niam, niam. Ile potrzebujemy jeszcze, żeby zagrać w maszyny? Pamiętasz może?
Stówę, stówę trzeba mieć, ja mam trzydzieści pięć dopiero. A ty ile masz?
O ja, to będziemy musieli jeść tu jeszcze wszystko. Ja mam trzydzieści pięć, tyle samo, widzisz, a jak równo jemy?
I jemy, jemy sobie,
Normalnie, to jest nasza rocznica związku i my wszystko robimy to samo.
jem sobie, jem sobie, jem sobie rybeczkę.
Co to są za rzeczy?
Ej, banany tu były, nie, co to było jakieś?
Ej, właśnie, to kosztuje robuxy. Co to jest?
Ile to kosztuje? Ej, wziąłem to, wziąłem to.
Macza! Ej, to jest jakaś macza. Widzowie, jedliście kiedyś coś takiego?
Macza jakaś, co to za macza? Jem sobie.
Dobra, ej, wcinam, wcinam. Niam, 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 niam.
Ej, ta macza dużo daje, ta macza bardzo dużo daje, bo widzę, że...
A, ja już mam pięćdziesiąt. Teraz jak zjem pięćdziesiąt pięć, to trzeba jeść maczę, maczę, tak, tak.
Ja też mam pięćdziesiąt. Ej, macza dużo daje sushi.
Żebyśmy mogli sobie różne rzeczy robić, dobra. Elegancko.
I jemy sobie elegancko. I tutaj mamy jeszcze... I co to było?
<laughs> Jak ty wcinasz?
Co to było? Co to było? Biorę to ciasto, ciasto, wziąłem ciasto, tarta.
Ej, ja już to rozumiem.
Tarta jajowa.
Hamburger tutaj. Hamburger leci, hamburger, hamburger.
Tarta jajowa.
Mam hamburger. Tak, tak.
Jem sobie...
Mam.
Uuu, tarta, tarta jajowa, da dziesięć, da dziesięć, tarta jajowa.
Tak?
No.
Ej, ja wziąłem teraz hamburger i dał mi pięć. Tarta jajowa, nie mam tarty jajowej.
O, co to jest?
Dawaj mi tartę jajową.
Mm. Jem sobie, jem sobie, jem sobie, jem sobie.
<laughs> Tutaj coś mam.
Okej, rolatki sobie jem.
Łosoś, o łososia ja lubię, ło-, widzowie, ja uwielbiam łososia, pyszne.
Wszystko zbieramy. Ile tutaj? Ja, ile ja tego mam, patrz.
osiemdziesiąt pięć, uwaga, i dziewięćdziesiąt, dobra, jeszcze trochę muszę zjeść, ale ja już nie mogę, ja normalnie pękam. Ile tego jeszcze tutaj?
Ja też pękam, ja cały czas jem, ale na tej kolacji się obżeramy.
Dobra, mam koparka do łososia, co to jest? Proszę kelner, kelner, proszę zabrać te puste talerze. Ile? O, widzisz? Od razu posłuchał i zabrał.
Kelner się słucha, kelner podchodzi, zabiera brudne talerze.
<laughs> Dobra, ja już biorę i mam stówę, a ty ile masz?
Ja mam dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt pięć, jeszcze troszeczkę se zjem.
To dawaj. Tuńczyk, tuńczyk jeszcze, ja nie mogę, widzowie, zobaczcie.
Ja nie mogę, ile tu jest tego wszystkiego do jedzenia, naprawdę przepyszne same ryby. Już nie mogę, zaraz pęknę normalnie.
Już mam stówę, idziemy. Okej, mam stówę.
Dobra, ja też już zjadam, sto pięć mam, więc idziemy zobaczyć teraz w ogóle co w tej...
Ale się nażyliśmy.
Ej, to jest prywatna jadalnia, zapro...
To maszynę możemy zagrać teraz.
Co tu jest prywatna jadalnia nawet? Dobra, gramy w coś.
To ja gram pierwszy, ja gram pierwszy, uwaga.
Dobra, to graj pierwszy. Weź mi wylosuj misia z okazji naszej rocznicy.
I kliknąłem, gram, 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 dobra, dobra, dobra. To uwaga, uwaga, patrz na to, patrz na to, patrz na to.
No.
Steruję, widzisz w środku?
Patrzę. No, widzę, widzę.
Steruję.
Dawaj, dawaj. Musisz tutaj złapać mi jakiegoś misia.
Coś dla ciebie, misia dla ciebie, misia dam dla ciebie.
Tak, ja chcę, ja chcę tą małpeczkę, małpeczkę chcę. Dawaj małpeczkę dla mnie.
Okej, spróbuję, spróbuję, gram, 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 mam, czekaj, ale ciężko jest, ciężko jest.
No, dawaj, dawaj.
Uwaga, uwaga, uwaga.
Niam, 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 będzie pysznie. Jeszcze później.
I łapię Patty teraz!
I uwaga, słodko, słodko.
Leci!
No, co, co, co?
I będę miał!
No nie, nie udało się.
Nie, nie mam nic puste, dlaczego? To jest nie fair, oszukane.
Dobra, ja idę do drugiej maszyny. Uwaga, uwaga, teraz ja.
Oszukane to jest. No już nie można zagrać. Patty, ty mi wygraj misia, proszę.
Teraz. Tak, tak.
O, idzie, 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 idzie. Dobrze, dasz radę, dasz radę.
A może chcesz tego jeża? Weź mi mów w lewo, w lewo bardziej.
No w lewo, w lewo, w lewo, trochę jeszcze bardziej w lewo, w lewo, w lewo.
Nie mogę bardziej, bo to chyba drugie powinno wybrać, więc wybieram jeża.
Ej, to drugie, wiesz, drugie. A z tego już nie można wyjść. To prawo, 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 prawo bardziej, prawo, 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 prawo.
No. Prawo, pra... Tak.
O nie, tu będzie ciężko, żeby coś złapać.
Czekaj, czekaj, to chyba będzie dobrze. Już widzę tego jeża tam, ja go bierę.
No to dawaj. Trzy.
Trzy, dwa, jeden i lecę.
I...
Tak, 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 tak.
Chyba nic nie będzie.
I uwaga, uwaga.
Nie, puste, tam nic nie było.
No nie! To mi źle mówiłeś, nie mamy misia i straciliśmy.
Ale szkoda.
Zostało mi dziesięć sushi, ale słabo. A zobacz, to jest prywatna jadalnia. A nie można tu wejść.
Uuu, tu możemy coś zjeść. Zaproszenie do dwóch przyjaźni. Musimy mieć zaproszenie, żeby tam wejść.
Wow. Ej, a te ryby tutaj pływają, my je potem jemy, czy co? Kosz, można użyć kosza.
Właśnie.
Ej, czaisz co? O, wyrzuciłam coś do kosza, fajnie. Posprzątałam po sobie. Jestem kulturalna, widzowie.
Tu mamy inne jedzenie, tu jest kolejne jedzenie, tu można sobie usiąść, jeść.
No, można zamówić.
Kolejne można sobie jeść.
Ej, co, co, co? Kultowe pałeczki. Zobacz nagrody. Można mieć nawet takie lepsze pałeczki samuraja. Ty rozumiesz to?
A zobacz, tu są kucharze, kucharze, ta? Wow.
No, normalnie można mieć jakieś ekskluzywne pałeczki. Ja myślałam, że pałeczki to pałeczki zwykłe, drewniane, a można mieć nawet pałeczki samuraja. <laughs> Ja nie mogę. Dobra, jest tutaj kucharz. Panie kucharzu, ja chciałam zgłosić coś, korzyści. Można zostać nawet kucharzem. Ej, tutaj też są siedzenia, my tam się pchaliśmy. Tutaj też można zjeść, jest więcej jedzenia.
Ja se wsuwam, ja se wsuwam, ja se wsuwam normalnie, <laughs> jem sobie Patty.
A może ja już się tak najadłam, że poszlibyśmy na jakiś spacer? Chyba że jeszcze zobaczę, co tutaj jest na górze.
Okej, dobrze, chodźmy jeszcze do góry. Zobaczmy, co jest u góry. Ej, a tu widziałaś to akwarium w ogóle te rybki?
No widziałam właśnie, się zastanawiam, czy te ryby my jedliśmy, czy co.
Jo, ale fajne.
O, idzie kelner do góry! Ej, tutaj też jest bardzo fajnie, zobacz. Też można sobie tak usiąść, są ładne drzewka.
Ale pięknie, jak ładnie.
Wow, ej, może sobie tu usiąść. Ej, co to jest? Zobaczmy, mamy tutaj jakiś monitorek. O co chodzi? Ja go kliknę. Można sobie zamówić! Zamówić do stoliczka!
I ja do monitorka można zamówić, lol, ale kozak.
Napoje! Co wybieramy? Frizu, Soda truskawkowa, dobra, co jeszcze bym chciała? Maki, uwielbiam, tęczowa rolka.
E, na ekranie mi się zbugowało, o nie.
Co się stało?
Menu, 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 czekaj, może mu, musimy jakoś menu.
Gyoza. To, to, ja już zamówiłam, więc się nie przejmuj, zaraz do mnie dołączysz, to wtedy ja już tutaj będę czekała. Złożyłam zamówienie, widzowie.
Okej, ja już zaraz przyjdę.
Smileslow poszedł do toalety, a ja czekam, aż mi kelnerka przyniesie. Jestem ciekawa, czy na pewno ona... Ej, idzie, idzie kelner! Ty, nie gad...
To idź, przyniesie, już idę, zaraz przyjdę.
Wszystko mi przyniósł! Ja nie mogę, normalnie mam tutaj, nie?
Co?
Ale fajnie. I Ciewicka do mnie do, dosiadła normalnie. Ej, karaoke, to jest karaoke.
Już idę, już idę, już idę z W C.
Już mam jedzenie, jeszcze mogę sobie zamówić, bo za mało. Wicka się dosiadła, to trzeba więcej zamówić. Zamawiam, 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 zamawiam. Dobra, jeszcze picie.
Już jestem, cześć Patty. Ja ile żarcia macie?
Cześć. Jemy teraz sobie wspólnie.
Wow!
Wicka się dosiadła, to jest randka we dwoje, ale <laughs> Wicka jest.
Wypiję sobie picie. Mmm.
No, możemy sobie wcinać, zobacz.
Patrz, patrz jak piję sobie. Patrz jak wypiłem.
Niam, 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 niam. No, ej, jak fajnie.
Patrz jak piję, słyszysz?
Ej, no serio, widziałam to.
Jak siorbie. Jak siorbie w ogóle.
<laughs> Za- o, przyniosła mi, przyniosła mi, mam więcej jedzenia.
Dajemy sobie. Jemy sobie na czasów, ile my tych zjemy na kolację, nie?
Proszę bardzo. Co?
Ile my zjemy tych rzeczy na kolację.
No już nie mogę więcej postawić, za dużo zamówiłam.
Ej, a ta dziewczyna co tu siedzi? Wynocha mi z tą dziewczyną, co my we trójkę jemy, we trójkę powinniśmy.
<laughs> Bo to jest randka we trójkę teraz wychodzi na to. Zajadajcie wszystko, trzeba wszystko zjeść.
No nie, no. Wyjdź stąd, dziewczyno, wyjdź stąd, wyjdź stąd, wyjdź stąd, wyjdź stąd.
<laughs> Ona nie pójdzie tak szybko, chyba że uciekniemy. Chyba że pójdziemy w ogóle do innego stoliczka. O, może tutaj, chodź, idziemy tu usiąść, tylko we dwoje. Chodź tu, chodź tu, Smile! Gdzie ty jesteś? Idź sobie. Mamy randkę tylko we dwoje.
Dobra, usiadłem, usiadłem.
Ojej, o niej będzie smutno pewnie. Dobra, ja mam teraz jedzenie, zobacz. Tu, proszę bardzo.
Mamy tylko randkę we dwoje tylko, no.
<laughs> Jedz, zobacz ile zamówiłam. A to ty mnie zaprosiłeś na randkę, to ja musiałam zamówić. Normalnie, wiesz co?
No właśnie, jemy, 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 dobra. Mm.
Dobra. Ej, patrz, kolejna się tutaj do nas doczepiła, no.
No nie, no kolejni, no co to oni, to to przychodzą, a fani przychodzą, nie dają nam je, najeść się, no.
No my nie możemy chodzić do restauracji, bo to sami fani przychodzą.
O, to są jakieś kuleczki w ogóle, ja, co są za kuleczki ciepłe.
Dobra, ja już się po prostu tak najadłam, że już, yy, no nie wiem, idziemy na jakiś spacer, już nie mam siły jeść.
Idziemy się na spacer, dokładnie, chodźmy na spacer.
Choć już naprawdę jestem zadowolona z tego jedzenia, niedługo zaraz przestanę się mieścić w tą kieckę, w którą się dzisiaj wystroiłam, także no.
Ja tu jest do łazienka, ja sobie pójdę do łazienki, Patix. Chcesz do łazienki? Ja idę do łazienki.
A tutaj jest, aha, dobra, tu jest me...
To jest męskie, tam jest ten, okej?
Dobra, i ja mam, <laughs> co to jest? Też poszłam do toalety się w razie co załatwić. Trzeba poprawić make-up, usta, wiecie widzowie, e, dziewczyny zwłaszcza wiedzą, że usta trzeba tutaj po, pomalować. Dobra, ja już jestem gotowa, okej, można iść. Co ty robisz? <laughs> Co ty robisz?
Ej, co ty mi tu wchodzisz, ja tu pierdzę, co ty robisz?
Wstawaj!
Mi wyjdź stąd toalety, ale już.
Za dużo sushi zjadłeś, chodź, idziemy.
Nie no, masakra, co ja tu pierdzę sobie, a ty wchodzisz mi tu do toalety, no.
Natychmiast. Ej, tu kelner chodzi! Już chyba niedługo zamykają, musimy stąd zwiewać już, bo zaraz zamkną restaurację. Chodź, idziemy zobaczyć, co tutaj...
Ale się nażarłem? Mam, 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 mam.
Ej, Smile, tu jesteś?
No.
Dobra, już widzę cię, dobra, idę za tobą. Myślałam, że znowu w łazience wylądowałeś.
Uuu, tu mamy jakąś liczki fajne.
Co? Zobacz, jak to jest ciemno, widzisz to, jak to jest ciemno?
Market tu mamy, patrz, market tu jest.
Co?
Market tu jest, ale pusty, nic nie ma.
A ja z marketu nic nie chcę, bo ja się najadłam. Poszłabym się przejść e, i popatrzyła w gwiazdy z tobą.
Ale tu ładnie, no możemy przejść się na miasto.
Byłoby super.
Albo na gwiazdę, albo to tam możemy, no. No dobrze, no to chodźmy. A tu jest kawiarnia? Czekaj, czekaj. Tu jest kawiarnia.
Kawę! O, może kawę można się napić. Ciekawe, czy można tutaj w ogóle wejść. Sprawdźmy to.
O, tu nie da rady wejść, ale szkoda wielka.
Nie da się. Może dopiero to budują i następnym razem zabierzesz mnie tutaj na randkę do kawiarni. Na razie jestem zadowolona z tego, że zjadłam sushi, jestem pełna. Ale już zbliża się wieczór.
No to chodźmy w takim razie na spacer tędy. Chodźmy tędy się przejść. Tu na spacer.
Dobra, to biegniemy. E, świetnie. Ej, jakie piękne gwiazdy są. Ej, ktoś tu rower zostawił. Można zabrać rower? Nie, nie można. Bym się przejechała. Okej, a w ogóle jest jakiś sklep.
Gdzie komuś będziesz kradła rower.
Co w tym sklepie? No nie, no nie.
Idziemy teraz się przejść i na piknik romantyczny, to będzie super.
Wow, ale tu jest przepięknie.
A to można też siedzieć? Nie, tu nie.
Jaki mostek. Chodź, daj, damy sobie całusa tutaj na środku. Na środku.
O, tak.
Daj buziaka.
Okej. Okay.
Mua!
Okej, dalej idziemy dalej.
<laughs> Idziemy dalej. Ej, zobacz, tu mamy kocyki. Można piknik zrobić.
I jak tu będzie romantycznie, robimy piknik, będzie super.
Ja chcę usiąść, chodź usiądziemy naprzeciwko siebie, ale, ale ładnie my sobie siedzimy.
Ale pięknie, ale ładnie jest.
Podoba mi się mega. I zobacz, kliknij w ten monitorek i można coś zamówić. Zamówisz coś dla mnie?
Okej, dobrze, zamówię w takim razie. Dalej jemy?
No, na przykład coś do picia bym chciała, wiesz?
Okej, napoje. Weźmy sobie fizu, kole. Okej, kole zamawiam.
Coś do picia. Ej, jak ja siedzę w ogóle.
Następnie pomarańczowe, wanilia. Yy, truskawkowe. Chcesz truskawkowe picie? Okej, zamówię picie, tylko żebyśmy pili, bośmy się najedli, to tylko picie, nie?
Tak, tak, może być. Tak, ewentualnie jakieś lody, ale chyba nie było.
Wezmę.
Ale ładne kwiatki za tobą są piękne, ślicznie tutaj, naprawdę.
Okej, biorę, biorę napoje najlepiej.
Ej, ciekawe, czy pani kelnerka nam tutaj przyniesie.
Uwaga, złożyłem zamówienie, złożyłem zamówienie. Kelner będzie z tobą wkrótce. Kelner zaraz przyjdzie, będzie zamówienie.
Dobra, zobaczymy.
Picie zamówiłem.
Patrzę w tamtym kierunku, czy idzie, czy nie. Na razie nie widzę, żeby się...
Pogadajmy sobie w takim czasie, on przyjdzie pewnie.
Dobrze, zobacz, jak ja siedzę w ogóle po turecku.
Jak Patty się podoba tobie dzisiaj?
No, jest wspaniała randka, cieszę się, że mnie tutaj zabrałeś, jest mi bardzo miło i zobacz, już nawet wstaje słońce, my całą noc spędziliśmy razem na jedzeniu i rozmawianiu.
Proszę bardzo. Tak, teraz to jesteśmy na wschodzie pięknym, na wschodzie. To dla ciebie jest y, wszystko, bo jest nasza rocznica.
Wow. Pięknie, dziękuję, ale <laughs> gdzie ta kelnerka? Ona chyba zaspała, słuchaj.
No, zamówiłem nasze picie, jeszcze picia nie ma. Ale wstaje słońce, patrz z tyłu, jakie piękne słoneczko.
Czekaj, spróbuję ja zamówić, zobaczę, czy mi przyniesie, bo może mnie bardziej lubi. <laughs> Kelner będzie z tobą wkrótce.
No i oni tam pewnie długo coś robią.
A albo oni skończyli pracę pewnie wieczorem, wiesz?
Coś pewnie długo robią.
I dlatego no nie.
A dlatego, no właśnie.
A tu już przynieśli, co ty nie, nie widziałeś?
A, już mam! Czekaj, dostałem to od razu.
<laughs>
Ej, co jest? Od razu dostałem.
Ja nie mogę, widzowie.
Patrz, ile dostaliśmy. Ej, oni nie przyszli, tylko od razu nam dali to.
No, widzisz?
A szkoda, że tu nie przyszli. No.
No szkoda, ale możemy sobie wypić. Patrz, wypijam sobie.
Patrz, jak ty pijesz, zobacz, ile ja tutaj rzeczy sobie zamówiłem, patrz.
Tutaj, <laughs> no. Co tu? Ej, patrz, jakie sobie siorbię. Bardzo pysznie.
Mmm, jakie dobre, patrz, kole mam teraz, patrz jak...
Siup, siup, siup.
Mmm.
<laughs> Jak ty fajnie pijesz.
Ale sobie łykamy, ale pijemy. Mamy różne tutaj picia, jakieś zielone, nie wiem, co tu za picie jest, kole teraz sobie piłem.
Co to jest to niebieskie? To jest dobre, smaczne. Ej, jak ja otwieram to.
Nalałem sobie do kubka w ogóle, my sobie tu <laughs> nalewamy do kubka, ale, ale fajnie.
No, ale ekstra, naprawdę super. Dziękuję ci, Smile, że zabrałeś mnie na taką randkę.
Proszę bardzo, kocham ciebie.
Piękna rocznica. Mam nadzieję, że nie jesteś zły, że ja nie mam dla ciebie prezentu, ale prezentem twoim jestem ja, prawda?
Tak jest, nic się szkodzi. Fajnie się bawimy, fajnie, super jest po kolacji.
Tak, a wy widzowie, jak oceniacie naszą randkę? Napiszcie w komentarzu i pamiętajcie też, że odcinki we wakacje są codziennie z rana około ósmej trzydzieści. Wbijajcie na mój Instagram zobaczyć zdjęcia z Grecji. Bądźcie jutro, pa pa!